dwunasta trzydzieści osiem w studiu Radia Kraków jest Piotr Tymczak z Dziennika Polskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
A mówić dziś będziemy o dwóch ważnych nowych trasach, których budowę w Krakowie planuje magistrat. To trasy Ciepłownicza i Nowobagrowa. To, rozumiem, mają być te ostatnie elementy domykające kiedyś tam, w dalekiej przyszłości dosyć, trzecią obwodnicę.
Tak, dokładnie. Mamy trzecią obwodnicę Krakowa. Przypomnę, że wcześniej jest planowana budowa z drugiej strony miasta tras Pychowickiej, Zwierzynieckiej z tunelem pod Wzgórzem Świętej Bronisławy i Kopcem Kościuszki, ale to jest po drugiej stronie. A tutaj mamy właśnie też część taką południowo-wschodnią Krakowa, gdzie brak, są dwie brakujące trasy, od lat są planowane.
Ta Pychowicka i Zwierzyniecka to mają teoretycznie, budowa się zakończyć ma w dwa tysiące trzydziestym roku.
No, czy po dwa tysiące, tak, trzydzieści, no jeżeli się uda, tak, być może.
Jeżeli się uda. No wiadomo, jak to zazwyczaj jest, no to rozumiem, że ta Ciepłownicza i Nowobagrowa to jeszcze kilka ładnych lat później.
No na razie nie mówimy o terminach budowy, mówimy na razie o przetargu na koncepcję, czyli wykonawca ma stworzyć kilka, przynajmniej trzy warianty każdej z tych tras. I to, co, to są trasy, które no, tak jakby zostawione na koniec, ale to sugeruje, że miasto będzie jednak decydowało się o kontynuację rozwoju tutaj w tej części Krakowa. Mamy tu na uwadze takie dzielnice jak przede wszystkim Płaszów, też rejon Łęgu. No bo trasa Nowobagrowa, od niej może zaczniemy, ma prowadzić od skrzyżowania tutaj węzła ulic Wielickiej, Kamińskiego i Nowosądeckiej nad torami kolejowymi, w, w, będzie przebiegać w rejonie Zalewu Bagry i potem do ulicy Lipskiej, tam ma być węzeł Płaszów w, re, w rejonie skrzyżowania ulicy Lipskiej z ulicami Mierzeja Wiślana i przy ulicy, w rejonie ulicy Golikówka mamy takie dwa pasy jeszcze kończące się, potem jest przerwa i tam dalej by ta trasa prowadziła, zmieniała się w trasę ciepłowniczą, która by przebiegała nad lub pod Wisłą, bo tu mogą być różne warianty, koło elektrociepłowni w Łęgu i do ulicy Nowohuckiej i ronda trzysta ósmego Dywizjonu.
Mhm.
Także tutaj nowe zupełnie połączenie komunikujące Podgórze i Płaszów z Łęgiem, z Czyżynami, z Nową Hutą. No i tu
Dodajmy, że tutaj przy, przy trasie dla autobusów, samochodów też tramwaj ma być wytyczony, prawda?
tak, właśnie, to jest bardzo też istotne, że oprócz tego, że mają być to drogi sam, dla samochodów, to też wy, wykonawca koncepcji ma zaplanować różne warianty przebiegu linii tramwajowej. No, teraz wiadomo, że mamy tramwaj do <clears throat> pętli w Małym Płaszowie, też mamy estakadę, z którą możemy jechać z, małego, z Płaszowa, z Małego Płaszowa w kierunku ulicy Wielickiej. Natomiast no, tutaj byłoby dodatkowe połączenie.
Jeżeli chodzi o ulicę Nowobagrową, no to tak jak wspomniałem, od tego skrzyżowania ulicy Wielickiej, Nowosądecka, Kamieńskiego można byłoby jechać tramwajem z drugiej strony Zalewu Bagry, bo już z jednej strony tej bliżej centrum Krakowa mamy estakadę i tramwaj, z, z drugiej strony i tam wykonawca miałby za, planować połączenie, właśnie to włączenie do obecnej pętli w Małym Płaszowie, ale też, co ciekawe, ma uwzględnić warianty w przyszłości budowy, rozbudowy tej linii tramwajowej w kierunku Rybitw, w kierunku tam, gdzie teraz mamy giełdę rolną, bo tam, przypomnę, planowane było nowe miasto, dzielnica Wieżowce.
Nie tak dawno, prawda?
Nie tak, tak, nie tak dawno była dyskusja dość duża o tym, żeby na sto tysięcy mieszkańców nawet powstała nowa dzielnica. Stąd ten projekt też ma uwzględnić właśnie linię tramwajową w tamtym kierunku, takie rozgałęzienie, ewent-, taką ewentualność wziąć pod uwagę. Jeżeli chodzi o Nowe Miasto, no to z tego co wiemy, no to ta, ten projekt na mm, bardzo rozbudowany w wielkiej dzielnicy, po wieżowce ponad dwieście metrów, no to e, został zastopowany. Niemniej jednak wynika z tego, że miasto będzie dalej wskazywać ten kierunek rozwoju, z tego co wiem, tylko że w mniejszym zakresie. Plany właśnie dotyczące w ogóle ro-, rozbudowy sieci komunikacji, transportu, ale także rozwoju miasta mają być już niebawem przedstawione, bo taka konferencja jest przygotowana pod koniec września, podawano nawet wstępnie taką datę dwudziestego czwartego września. Być może się już dowiemy, jak pojedzie metro, jak będą jeździły linie tramwajowe, no i w które rejony Krakowa będą się rozbudowywały.
Mhm.
I jeżeli tutaj jeszcze właśnie wracając do trasy ciepłowniczej, no to bo ta, ta linia tramwajowa kończyłaby się tutaj w rejonie skrzyżowania ulicy Lipskiej w ramach trasy Nowobagrowej, a potem trasa ciepłownicza i tu można poprowadzić tramwaj też różnymi wariantami, bo może on przebiegać nawet pod ziemią razem z drogą pod Wisłą i koło elektrociepłowni w Łęgu i potem włączać się tutaj w linię tramwajową w Alei Pokoju, ale można też poprowadzić taki wariant, że będzie przebiegała koło Zalewu Bagry od tej bardziej wschodniej strony i potem włączała się tutaj już w obecną linię tramwajową, którą mamy wzdłuż ulicy Lipskiej, dalej w ulicę Saską i tutaj mamy most też Nowohucki i ulicę Nowohucką koło Selgrosa, koło centrum N jeden do Alei Pokoju. Także rozwiązań jest bardzo wiele. Tutaj projektanci będą mieli pole do popisu, co najmniej trzy warianty, może być ich więcej. Także będziemy wiedzieć już, jak powstaną te warianty, jakie są możliwości. Mieszkańcy będą w konsultacjach mogli się wypowiedzieć.
Mhm. To jest ta trzecia obwodnica. Ona będzie czy jest na ten moment ostatnią z planowanych, dlatego że, że powiedzmy sobie, bo może nie wszyscy pamiętają, pierwsza obwodnica to, to są Planty i dookoła to, co ten ring koło starego, najstarszego miasta. Druga obwodnica to są Aleje Trzech Wieszczów, Rondo Mogilskie, Kotlarskie, potem Most Kotlarski, Herlinga Grudzińskiego, Klimeckiego, Rondo Matecznego, tak? Trzecia obwodnica, właśnie o niej rozmawialiśmy, a czwarta, no to jest autostrada i ta czwarta będzie znacznie szybciej ukończona niż ta trzecia, prawda?
No tak, oczywiście, bo ta czwarta już jest bardzo bliska ukończenia. Właściwie już mówiło się, że już jest właściwie ukończona, bo powstała północna obwodnica autostradowa Krakowa, otwarta pod koniec zeszłego roku. Ale tu został jeszcze jeden nieduży fragment.
Ten most przesuwany, który tam powolutku, powolutku się nasuwa.
Tak. Między węzłami Mistrzejowice a Nowa Huta, tam jest pośrodku węzeł Grębałów. To wszystko ma być gotowe w drugiej połowie przyszłego roku i będziemy mieć pełną autostradową obwodnicę Krakowa. Bardzo ważną, dzięki temu tranzyt już w całości będzie można przenieść na tą obwodnicę, żeby samochody, które docelowo nie chcą wjeżdżać do Krakowa, omijały miasto. Natomiast trzecia obwodnica, o której mówiliśmy, no to też jest potrzebna do tego, żeby ten ruch dzielnicowy tam się rozkładał, żeby też podróże samochodem między dzielnicami odbywały się właśnie po tej obwodnicy, a nie...
A nie alejami Trzech Wieszczów przed naszymi oknami tutaj.
Ta, tak, tak.
I tak gdyby sobie wyobrazimy za kilkanaście lat, no bo to tyle potrwa pewnie, no to aleje mogą się znowu zmienić, znowu mogą być tą taką reprezentacyjną arterią z odczyszczonymi budynkami. To może być bardzo, jeśli nie najbardziej prestiżowe miejsce, czy prestiżowa droga w Krakowie, takie krakowskie Champs-Élysées, prawda?
Tak, no już powstawały nawet studenci Politechniki kiedyś opracowali takie projekty i no odkąd piszę o tych rozwiązaniach komunikacyjnych, to, to zawsze powtarzana jest taka wizja, że jeżeli już powstaną te wszystkie obwodnice, no to będzie można odciążyć od ruchu Aleje Trzech Wieszczów, być może nawet, bo tam mamy przecież po dwa pasy, po trzy nawet nieraz, zawęzić je, czyli ruch samochodowy.
Do jednego, zrobić trasę rowerową na przykład na drugim, jest dużo różnych możliwości.
Tak. Tak, i wprowadzić więcej zieleni, a być może tam tędy, bo też te plany niedługo zostaną przedstawione, no jest przecież taki pomysł, żeby, no, znaczy pomysł już jest procedowany, żeby przebiegała linia metra, tutaj stacja była przy siedzibie Akademii Górniczo-Hutniczej. Pierwszy odcinek pierwszej linii metra, czyli od Ronda Młyńskiego przez centrum właśnie tutaj do rejonu A G H. Mówiło się, że z Nowej Huty do Bronowic to metro pojedzie. Teraz się mówi, że są już takie duże spekulacje, że to jednak w, w, w kierunku osiedla Kliny, czyli tutaj mogłoby tak być, że to metro mogłoby być poprowadzone właśnie z tej stacji przy A G H w kierunku Wisły i potem Bonarka, osiedle Kliny.
Byłaby więc komunikacja zbiorowa dodatkowo, oprócz tych obwodnic, no można byłoby rzeczywiście odciążyć aleję, a jeszcze jak już rozmawiamy o tym właśnie rozwoju transportu i to plany mają być nie tylko przedstawione dotyczące metra, ale też linii tramwajowych i tutaj ten przetarg na trasę ciepłowniczą i no, nowobagrową pokazuje nam, co może się dziać tutaj z tej strony wschodnio-południowej, natomiast też jeszcze już miasto powoli odkrywa plany dotyczące innych części miasta, chociażby to, że ma powstać w końcu po wielu latach i jest to już coraz bardziej prawdopodobne, bo jest przygotowywana ta linia już dość mocno na, z Krowodrzy Górki na Azory. Tam nawet jest planowane dofinansowanie unijne. Całość ma kosztować około dwieście pięćdziesiąt milionów, a dofinansowanie unijne ma wynieść około sto siedemdziesiąt milionów, z tego co pamiętam. No, ale jeszcze wróćmy też tutaj do tej części, o której mówiliśmy, czyli rejon Płaszowa, bo stamtąd też jest jeszcze jedna linia planowana, też to wynika z dokumentów, jakie opracowuje miasto, czyli w kierunku osiedla Złocień, które no, od wielu lat też y, tam mieszkańcy narzekają, tak, tak, że dojeżdżają autobusem, które stoją w korkach, więc tam by mogła też powstać y, linia tramwajowa, więc jak sobie to wszystko tak wyobrazimy, no to możemy mieć te obwodnice y, i jak pajęczyna to wszystko będzie wyglądać, bo będziemy mieć obwodnice sam, dla samochodów, ale też y, tramwajowe trasy, y, które no, pozwolą lepiej się krakowianom komunikować.
Potrzebuję, tak. O czym mówił Państwu Piotr Tymczak z Dziennika Polskiego. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.